Cześć, witajcie na kanale DropBeast i w dzisiejszym filmie chciałbym wam pokazać taki prosty sposób jak na to, jak możecie sprzedawać produkty w dropshippingu, czy to z Allegro, czy to z AliExpress właśnie na Facebook Marketplace. Więc wystarczy, że sobie zrobimy, że mamy konto na tym Facebooku i znajdziemy jakiegoś różnego rodzaju przedmioty, czy to na naszej platformie można takie znaleźć, bądź właśnie wystarczy przejść sobie na Allegro i również tam tego typu produkty możemy znaleźć. E, Oczywiście trzeba będzie troszkę więcej na to czasu poświęcić. E, I jak znajdziemy taki produkt, wystarczy, że przejdziemy sobie na Facebook Marketplace i właśnie pokażę Wam na początku, jak to wygląda u mnie. Ja również bardzo dużo różnego rodzaju produktów dodawałem na Facebook Marketplace'a. Jest bardzo dużo różnego rodzaju właśnie odzewu od tych ludzi. Ja dodawałem w różnego rodzaju krajach, nie, nie tylko w Polsce, ze względu na to, że ja prowadziłem swój własny sklep, te wszystkie produkty miałem na sklepie i w momencie, kiedy po prostu dodawałem ten link również w opisie lub jak osoba do mnie pisała, no to właśnie dawałem jej link, żeby mogła przejść sobie i kupić na stronie internetowej. Więc jeżeli prowadzimy sklep internetowy dropshipping, to możemy właśnie z tym zwiększyć ten nasz ruch na sklepie. Natomiast jeżeli nie sprzedajemy właśnie jeszcze na sklepie, to możemy sobie tutaj przejść i te różnego rodzaju produkty właśnie powstawiać. Możemy na przykład przejść sobie właśnie na naszą platformę, to DropBeast i tutaj znaleźć jakiś przedmiot, który nas interesuje. Znaleźć, zobaczyć, po ile taki przedmiot można sprzedawać, zależy gdzie, bo jeżeli sprzedajemy to na przykład damy lokalizację gdzieś w Stanach Zjednoczonych, bo również możemy tak zrobić, jeżeli na przykład prowadzimy właśnie ten sklep na terenie Stanów, bądź jeżeli chcemy na przykład z AliExpressu wysyłać, to jak najbardziej możemy to zrobić właśnie i wybrać tę loka- lokalizację bardziej w Stanach Zjednoczonych. Możemy właśnie przejść sobie tutaj, jeżeli nam się jakiś produkt spodoba, wystarczy, że przyjdziemy sobie tutaj sobie klikniemy i z AliExpressu ten produkt będziemy sprzedawać, bądź jeżeli znajdziemy jakiś produkt, aktualnie ten nie ma, nikt go nie sprzedaje na Allegro, natomiast są różnego rodzaju produkty, które również są sprzedawane na Allegro, na przykład taki długopis do Polski idzie czternaście dni z AliExpressu, natomiast również znajduje się na Allegro i można właśnie, aktualnie ta sprzedaż jest zakończona, natomiast jest tutaj, można znaleźć tego różnego rodzaju właśnie tego długopisy tego typu właśnie na Allegro i prowadzić dropshipping tego Allegro. Oczywiście sprawdzić, czy ta osoba ma ten, to na stanie, czy to nie jest również sprzedaż dropshippingu, tylko właśnie czy ta osoba posiada ten przedmiot i wysyła od siebie z magazynu. I w tym momencie właśnie możemy dodać taki produkt na Facebook Marketplace, bądź najpierw do nas na sklep, a później na Facebook Marketplace'a.
I jak to zrobić? Wystarczy, że sobie klikniemy utwórz nowe ogłoszenie i oczywiście weźmiemy sobie zdjęcia. Jeżeli używamy platformy, możemy sobie wziąć to zdjęcie bądź przejść na AliExpress czy na sklep dropshippingowy, który również sprzedaje ten produkt. Możemy sobie takie zdjęcie właśnie, różnego rodzaju te zdjęcia sobie pokopiować i tutaj wrzucić sobie na tego właśnie na Facebook Marketplace i tutaj kliknąć sobie przedmiot na sprzedaż, zrobić oczywiście, dodać zdjęcie tutaj w tym miejscu, dodać tytuł, dodać cenę, kategorię, stan oczywiście będzie nowy i krótki opis. Opis możemy wziąć również z platformy DropBeast bądź z jakiejś aukcji na Allegro, jeżeli szukamy na Allegro, czy też właśnie z tego sklepu dropshippingowego, do którego link też znajdziecie właśnie choćby na platformie DropBeast. I w tym momencie możecie właśnie dodać ten opis, troszkę pozmieniać, w zależności też wiadomo, gdzie sprzedajecie, czy to po polsku, czy po angielsku. I tutaj wybieracie sobie lokalizację właśnie, gdzie chcecie, na jakiej lokalizacji to sprzedawać, ale tak jak mówię, jeżeli macie sklep internetowy bądź wysyłacie, wysyłacie z AliExpress, może być to tak naprawdę każde miejsce na świecie, ze względu na to, że właśnie wyślecie tam ten właśnie produkt. I teraz w momencie, jeżeli kiedy osoba do Was napisze, będzie chciała kupić taki produkt, wystarczy, że właśnie zakupi go u Was na sklepie, jeżeli macie sklep, bądź wyśle Wam pieniądze, a Wy w tym momencie poda Wam również adres, a Wy wyślecie ten produkt bądź to z Allegro lub jeżeli sprzedajecie gdzieś w innych częściach świata, bądź chcecie, no to możecie to również sprzedawać z AliExpressu i również właśnie podać tam dane do wysyłki na AliExpressie, dane tej osoby, która kupiła od nas ten produkt i wysłać po prostu do tej, do tej osoby. I te, tak naprawdę w tym momencie generujemy tylko zyski, zakupujemy te pieniądze, które ona nam wyśle, wykorzystujemy do zapłaty za ten produkt i zostajemy właśnie z tym zyskiem.